Cześć, witajcie na naszym kanale 4 Crazy Hands.
Z okazji zbliżających się Andrzejek postanowiłyśmy troszkę sobie powróżyć. Przygotowałam dla nas ciasteczka z wróżbą. Zobaczymy, co wylosujemy. Jedno dla ciebie.
<laughs> Przepraszam.
No czytaj!
O, mimo niesamowite po prostu, coś tam napisała.
No co tam jest?
No co? <laughs> Zdobądź 100 tysięcy subskrypcji na YouTubie!
Napisane 1000, ale spoko, 100 tysięcy też będzie fajnie. Zobaczymy, co ja będę miała. No chodź tu. Tylko nie zjedz kartki. <laughs> A ja najwyraźniej wreszcie zacznę uczyć się na własnych błędach. Najwyższa pora, no nie? Teraz najpopularniejsza w Polsce wróżba lanie wosku.
Zostaw coś dla mnie.
Spokojnie, spokojnie. To nie jest przyczepione.
Nie, nie było?
Nie.
Było.
Mhm. Dobra, teraz ty. No i co? Zepsułaś. I co? Masz teraz 3 rzeczy. To na pewno Kubuś Puchatek.
No bank. Jakoś zerwałam.
Shrek?
Nie.
O, Ralph Demolka!
Ono? Goofy. Też trochę.
Czy my nie mamy za dużo skojarzeń z bajkami?
O to ma nogi, tu ma buzię, tu.
Mentos. Piesek, no.
A no widzę i tu peleryna z tyłu za nim.
Hulk biegnie. No.
Super bohater i peleryna za nim się ciągnie. Zobacz, on tutaj ma twarz, zobacz, widzisz? Nos i oko i biegnie, a tu peleryna tak za nim się rozwiewa. <laughs> Jaja.
To kurczak.
To jest kura. Ja właśnie chciałam to samo powiedzieć. Kura jak nic. Świnka. Agnieszka, ty myślisz ciągle o jedzeniu. Drób, wieprzowinka.
Einstein?
No ja to bardziej widzę taką małpią twarz.
No.
No małpa. Nie widzicie tego?
Łysy.
To jakieś zło ewidentnie.
Wiedziałaś, że szpilki także mogą powiedzieć ci, co cię czeka?
Nie.
Rzuć szpilkami.
Wszystkimi? Po stole?
Mhm. I szukamy, czy wyszła jakaś literka.
To widzę A.
Ja też. To znaczy, że czeka cię przeprowadzka. Albo daleka podróż.
Tu widzę ty.
Też widzę ty właśnie. Ty znaczy, że masz sprawdzonych przyjaciół, którzy zawsze ci pomogą.
No, to na pewno ty!
Dobra, zobaczymy, co wyjdzie mi. Teraz lepiej. X.
X. Jest tu X.
Wiesz, co znaczy X? Szczęście będzie sprzyjać mi we wszystkim. To ja już nie potrzebuję szukać więcej literek.
Nie, lepiej nie szukaj.
Listę znaczeń poszczególnych literek znajdziecie pod naszym filmikiem. Teraz mam dla Ciebie wróżbę z magicznymi karteczkami. Możesz wybrać sobie imię przyszłego męża.
Losujemy. Wybierz mądrze. <laughs> Nie chce do mnie iść. <laughs> Haha, ja go zmuszę. <laughs>
Dobra, teraz musisz nad świeczką chwilkę podtrzymać.
O, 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 o!
Nie patrz.
<laughs> Ale widzę! Widzę! Widzę go!
Znowu spalisz. No Agnieszka!
Bo to chodzi. Ała, bo to <laughs> ma być delikatnie.
O Boże!
Mietek będzie miał ze mną źle.
No cóż, Mietku. No cóż, Mietku, przyszły mężu Agnieszki, szykuj się!
Ale pamiętaj, zanim mnie dopadniesz, o subskrypcjach i łapkach w górę.
Mąż dla Agnieszki już wybrany. Teraz będziemy spełniać nasze życzenia. Rzucamy monetą do studni. Studni nie mamy, musi wystarczyć miska. Odwracamy się. I przez ramię musisz trafić do miski. Pomyśl życzenie.
Mhm.
Spełni się! Jak to zrobiłaś? Życzenie, dobra.
Wiedziałam, że tak będzie. No cóż, moje życzenie się nie spełni. Mam nadzieję, że Agnieszka pomyślała coś za sobie.
My już sobie powróżyłyśmy. Teraz pora na was.
Zapraszamy na niedzielny odcinek, w którym pokażemy Wam, jak zrobić kalendarz adwentowy.
Cześć!
Cześć!